Zostałem tutaj poproszony o jakby udzielenie pomocy w obecnej sytuacji. Miałem okazję drużynę widzieć na meczu mistrzowskim ostatnim. Wcześniej również śledziłem na bieżąco wyniki. No cóż, wydaje się, że na papierze to wygląda bardzo ładnie. Potencjał drużyny jest całkiem niezły, aczkolwiek zdobycz punktowa jest na tą chwilę no słaba, słaba i nie ma się co oszukiwać, że na pewno apetyty kibiców, zarządu, samych zawodników były większe. Cóż, ta liga jest taka, że każdy może wygrać z każdym i stąd te wyniki się wzięły, że Zgoda zdobyła na Białce na bardzo trudnym terenie na przykład punkt, a przegrała u siebie z Sosnowianką. No coś tu trzeba zmienić, coś trzeba poprawić. Pracy jest dużo, aczkolwiek jestem dobrej myśli i wierzę w to, że ta drużyna sukcesywnie będzie z meczu na mecz prezentowała się coraz lepiej. Aczkolwiek nie ukrywam, że tym takim okresem najbardziej miarodajnym jest przygotowanie zimowe, bo to jest odnośnik na cały sezon, który no, później może pokazać naprawdę siłę i moc tej drużyny, tego zespołu.
Przede wszystkim no, chcemy się utrzymać, tak? Chcieliśmy odświeżyć tutaj coś, bo widzimy, że no, wyniki są jakie są. Ostatnio mecz wygrany, jakaś nutka optymizmu. No, widzę, że trener bardzo chce, żeby te wyniki tutaj się polepszyły. Widzę, że jest bardzo dużo w nim zaangażowania, chęci. Także no, patrzę w przyszłość z optymizmem. Krzysiu pozostał w drużynie. Tutaj chciałem podziękować mu za całą pracę, którą włożył. No, podjął taką decyzję, że na chwilę obecną chce pomóc drużynie jako zawodnik. Wspólnie gdzieś tam ustaliliśmy to, jak to ma wyglądać. Także no, jeszcze raz chcę podziękować za to, że no, był tutaj z nami w A-klasie i tutaj na początku w okręgówce. No i działamy dalej.
No wydaje mi się, że już ten pierwszy trening pokazał, że przyszedłem, nie przyszedłem tutaj tylko, żeby się, że tak powiem, rozerwać osobiście, aczkolwiek wprowadzić no, jakieś nowe schematy dla tej drużyny, przede wszystkim podbudować ich morale psychicznie. Bo ostatnie zwycięstwo dało jakby tutaj pokaz siły, że można wygrać i są mecze, gdzie trzeba wygrać, dlatego tutaj nie ukrywam, że mocno zakasamy wszyscy rękawy, bierzemy się do roboty. Aczkolwiek nie chcę oceniać wcześniejszych tutaj postępów zespołu drużyny. Był awans, zespół jakby później miał tą przerwę, prawda, przez spowodowaną koronawirusem, aczkolwiek no tak to jest w życiu trenerów, że przychodzi lepszy czas lub gorszy czas, trenerzy się zmieniają. To takie nasze życie, prawda? Tak jak pan wspomniał, Przyszedłem tutaj na pewno po to, żeby oblicze drużyny się zmieniło, aczkolwiek nie nastąpi to za pstryknięciem palca, tylko trzeba cierpliwości, czasu i przede wszystkim solidnej pracy na to, żeby tam za jakiś czas, który sobie wspólnie określimy, no, zbierać owoce. Takie jest moje tutaj zadanie i jestem do tego zadania przygotowany.